Znów atak z powietrza. Yy, Tym razem też będzie widać, jak na końcu ważne jest ustawienie parki, jeśli nie mamy zrobionych dwóch gwiazdek, czyli na przykład nie mamy zdobytego T H. Przy okazji będzie widać, jaki błąd został tutaj popełniony, a w zasadzie kilka, ale pomimo tego i tak cała baza będzie zdobyta na dwie gwiazdki. Najpierw puścimy sobie lawy, <clears throat> które polecą nad ery, potem balony po dwóch stronach, jedna strona, druga i tu centralnie największy atak, tak żeby jak najwięcej wojska poszło w środkową strefę i tu będziemy oczywiście mrozić inferna, a po drodze wspomagać atak rage'ami. Ruszamy. Balony poszły, lawa pościągała pułapki. I tu widać będzie troszkę źle rzucone rage, pierwsze szczególnie. Pierwszy tu ok. A tutaj część balonów poszła bokiem. Dalej mogły być one rzucone i teraz już są tutaj poza zasięgiem. No ale główny atak i tak idzie środkiem i tutaj rage już jest dobrze zrobiony. Niestety yy, tutaj nie uda się wybić jednego inferna. Tak. I, i też przez to yy, niestety to wojsko latające nie zdobędzie T H, chociaż bardzo dużo go je napoczęło. Widać, że już niewiele energii zostało. No i teraz puściłem sobie tutaj króla i królową. No i wybrał, wybrali sobie ścieżkę nie taką, jakbym chciał. A więc tak naprawdę najrozsądniej było puścić najpierw tu króla, żeby wyczyścił całą tą stronę, a wtedy królową od tej to praktycznie, czy od tej mniej więcej na bank by poszła do T H. No ale dalszy przebieg yy, bitwy będzie sprzyjający, w zasadzie dość nawet szczęśliwy, bo królowa poszła od dobrej strony. No i teoretycznie w jej zasięgu jest Town Hall niedługo. Tak, no zaczęła strzelać najpierw do baniaków. Wyszły skeletorki. Tu z nimi musi powalczyć. Dochodzą kolejne, nie wiadomo czemu zaczęła strzelać, pewnie dlatego, że te skeletory do niej szły, ale dalej strzela głupia w mur. No więc uruchamiamy czar. Tak, skeletorki wybite. No i teraz weźmie baniak, a potem powinna wziąć T H. No i na szczęście tak się stało, więc mamy dwie gwiazdki. Ale tak jak mówię wcześniej, trzeba było e, po tym jak król wyszedł na tą stronę lewą, e, wyczekać, aż on tam wyczyści budynki i królowa bliżej od centrum by poszła do T H, czyli nie byłoby też tu obaw o nacięcie się na tę Teslę chociażby. Tak poza tym to przyjemny atak z powietrza na dwie gwiazdki.